Hej, zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek Chat Makeup, czyli filmu, w którym próbuję produkty nowości przeważnie na żywo i od razu dzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami, czyli takie pierwsze wrażenia. I też przy okazji gadamy sobie na różne tematy i właśnie dzisiaj chciałabym poruszyć jedną kwestię, temat, na który zaczęliśmy już rozmawiać przy okazji poprzedniego Chat Makeup, czyli pogotowie brwiowe. Także dalszy ciąg będzie, ale zaraz zajmę się tym tematem. Najpierw, jak widzicie, nie mam makijażu, zaczynamy coś nałożyć, żeby już ten filmik nie trwał 35 minut, tylko powiedzmy 25 minut. Podkład, który dzisiaj będę nakładać, to jest nowość z Inglota. To jest podkład, o który wiele z Was już zdążyło mnie zapytać, co o nim sądzę, czy będzie test na żywo i tak dalej. Myślałam, że najpierw pokażę go tutaj w tym chat makeup, a później, jeżeli nadal będziecie zaciekawieni, to możemy zrobić taki pełen test na żywo, że rano go nałożę, a później spotkam się z Wami wieczorem. No bo to jest podkład, który jest reklamowany jako taki długotrwały, więc myślę, że można by też taki test zrobić. Podkład do najtańszych nie należy, bo kosztuje 75 zł. Więc jak na Inglot to już jest dość drogo. I on przychodzi w takim próżniowym opakowaniu, z pompką oczywiście, ale właśnie, pomijając to, że cena jest dość wysoka, to i tak nie jest taka wysoka, jak jest w Sephorach, tak umówmy się. Ale mamy tutaj aż 35 ml, a nie 30, tak jak jest w większości podkładów, więc może dlatego ta cena jest troszeczkę wyższa, bo mamy więcej produktu niż przeważnie firmy nam tutaj oferują. No i też to opakowanie jest plastikowe. Ja wiem, że dla większości osób, które malują się tylko dla siebie, wtedy na pewno wolicie na przykład szklane buteleczki, bo one ładniej wyglądają, jak nie wiem, gdzieś są wystawione, nie wiem, chociażby na toaletce, tak? Ale myślę, że ten podkład jest bardziej kierowany w stronę osób, które zajmują się wizażem już zawodowo, a wtedy już mówiłam nieraz, im lżejsze opakowanie, tym lepiej. Więc jeżeli macie w perspektywie noszenia na przykład 5 takich buteleczek, to jeżeli one są plastikowe, to od razu jest Wam lżej na sercu i na ramieniu. Ja mam numerek 73 i od razu pani w Inglocie powiedziała, że trzeba brać pod uwagę to, że on ciemnieje po kilku chwilach na twarzy. I rzeczywiście tak jest, więc trzeba to brać pod uwagę, kiedy wybieracie odcień. Zresztą na pewno tam obsługa Wam pomoże. I tutaj w ogóle powiem Wam, co jest napisane na opakowaniu, bo oprócz tego, że to jest HD Perfect Cover Foundation, Cover Up Foundation, to napisane jest tak. Podkład do twarzy z ekstraktem z białej trufli, zapewnia długotrwałe krycie i maskuje niedoskonałości, pozostawia naturalny efekt wygładzonej i idealniej zmatowionej skóry. Także zobaczymy, jak to się będzie miało. Trochę ten mat mnie przeraża, bo jak wiecie, ja wolę takie naturalne lub rozświetlające wykończenia, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. No dobra, no to co, przechodzimy do rzeczy. Jakiś podkład, którego używałam, już miał takie opakowanie, takie przynajmniej podobne, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć, który to był. Podkład jest dość gęsty, wygląda na kremowy. Włosy do tyłu. Jedziemy. Ua! Krycie małe, ojej, ale nie czułam tego w sklepie. Ale teraz czuję, że ma dość mocny zapach alkoholowy. Także jak ktoś jest bardzo wrażliwy na zapachy, to może mu to przeszkadzać. Jest naprawdę bardzo gęsty. I teraz on może wyglądać na leciutko za jasny. Chociaż chyba nie, ale on jeszcze nie zdążył teraz właśnie ściemnieć. Na opakowaniu napisane jest też, żeby go nie dawać w okolice oczu, więc może właśnie ze względu na ten zapach alkoholowy.
Krycie ma dość mocne. Jak możecie zauważyć, z tej strony nie mam jeszcze podkładu, z tej strony już mam. Cera wygląda idealnie. Ponieważ to jest podkład HD, to w kamerze będzie wyglądał naprawdę perfekcyjnie, więc jeżeli nie będzie ściągał mi skóry, nie będzie takiego dawał suchego wrażenia na mojej normalnej w stronę suchej skórze, to myślę, że do kręcenia filmów będzie jak znalazł. Dobra, nałożę na drugą stronę. Ok, tak wygląda podkład na całej twarzy. Jak możecie zauważyć, on już mimo już na tej stronie trochę już siedzi, to on dalej nie jest taki bardzo matowy. Nie, przynajmniej na razie nie czuję go w ogóle na twarzy. Także okej. Fajnie teraz w ogóle wyglądam takie zombie, bo mam wyrównany kolor cery, ale bez żadnych rysów powiedzmy, bo nie mam bronzera ani niczego, ale te cienie teraz tak mocno przebijają, bardzo mocno wtedy się wyróżniają, kiedy właśnie mam tylko wyrównany kolor cery, także zaraz zakryję jeszcze cienie pod oczami. I w ogóle wydaje mi się, że być może mogłam wziąć trochę ciemniejszy ten podkład, ale pewnie mówię, za 2 tygodnie znowu będę jeszcze jeden odcień jaśniejsza, więc pewnie wtedy będzie idealny. Na razie jest ok. Myślę, że osoby, które właśnie lubią takie mocniejsze krycie i gęstsze podkłady, to będą zadowoleni. O, właśnie możecie zobaczyć teraz, gdzie jaka jest różnica koloru po wyschnięciu i przed wyschnięciem. Bo tutaj ta wierzchnia warstwa już zdążyła się oksydować, a tutaj jak przejechałam, to tam pod spodem wybiła się nowa, więc jest jednak trochę różnica koloru. Nie wiem, czy byście to w stanie <laughs> zobaczyć na kamerze, ale jeżeli nie, to na pewno w Inglocie to zobaczycie nawet w światłach sklepowych. No ale mówię, no nawet sam Inglot tak przestrzega przed tym, ogólnie firma przestrzega, że on ciemnieje, więc to nie jest tak, że ojej, ojej, nagle ciemnieje, więc po prostu trzeba poczekać chwilę i dopiero zobaczyć, który kolor jest dla Was. Ale idziemy dalej z makijażem. Zakryję sobie cienie pod oczami, tak jak zawsze korektorem Collection, przypudruję pudrem Ben Nye i zrobię sobie brwi też. I zaraz do Was wrócę, żeby zająć się makijażem oczu, a dzisiaj będziemy testować nową paletkę z Zoeva Mixed Metals. Przepiękne kolory, zaraz Wam je pokażę. A ogólnie filmik o tym, jak robię brwi, jest już na kanale, już chyba kilka dobrych miesięcy jest na kanale, więc link Wam dam na dole i zaraz przejdziemy do makijażu oczu. Ok, to podstawę mamy zrobioną, teraz jeszcze zanim zaczniemy oczy, to nałożę balsam na usta. I to jest przeuroczy balsam, który wygląda jak kostka lodu. I to jest nowość z Perfecty, balsam do ust, nie do ust, tylko do ust 5 w 1 Soft Lips. I on jest, właściwie to jest to samo co EOS, tylko że polskie. Bo i słodko pachnie, i słodko wygląda, i ma słodki smak, i też bardzo ładnie nawilża usta. Dzisiaj noszę go cały dzień. Myślę, że jeden z moich ulubieńców na razie. I jest mniejszy i bardziej poręczny od EOS-a, także... A w momencie, jak skończę makijaż oczu, to usta będą już idealnie przygotowane na pomadkę, nawilżone.
No i teraz czas na przepiękną paletkę nowość z Zoevy i to jest to Mixed Metals. Wiecie, co mi się podoba w paletach Zoevy? Że one mają u góry zawsze na grzbiecie napisane, co to jest za paleta, czyli możecie sobie jej trzymać tak pionowo i nie pomylicie się, która jest która, tak jak w przypadku Sleeka. No chyba, że sobie Sleeka podpiszecie, ale to wiadomo, dodatkowa robota jest. Także to są piękne odcienie. Wiem, że jest jeszcze druga Smoky coś tam. <laughs> Ja na razie mam tą. Tutaj są same perłowe kolory, także dzisiejszy <laughs> makijaż będzie bardzo perłowy, chyba że się tutaj jeszcze będę ratować innymi kolorami. Na pewno łuk brwi będę musiała zmatowić pudrem. No i co? Coś trzeba będzie z tego wyczarować. Jedyny matowy odcień w tej paletce to jest ten intensywny czarny, który no jest intensywny, no nie da się ukryć. Także nim na pewno zrobię kreskę, a później jeszcze rzęsy wytuszuję tuszem, który dla mnie jest nowy i nie wiem, czy ogólnie chyba też jest nowy. To jest Volume Million Lashes So Couture. On ma ogólnie szczoteczkę, która powinna mi się podobać, bo ja lubię takie silikonowe, bo mogę nimi dotrzeć do nasady rzęs. Także sprawdzimy. Jeszcze zanim przyszła mi ta paletka Zoevy, to chciałam użyć tych paletek z TheBalm, to są Auto Balm. One są cudowne, one są bardzo samowystarczalne. I to jest paletka Hawaii Auto Balm. Mam tutaj właściwie trzy cienie i róż, a w drugiej, która się nazywa California, mamy również dwa cienie i róż. Jak widzicie, po prostu one się różnią kolorystycznie. Ta jest chłodniejsza, jeżeli chodzi o róż przynajmniej, a ta jest bardziej ciepła. Także chciałam użyć którejś z nich, ale myślę, że ta z Zoevy będzie ciekawsza, chociaż myślę, że i tak użyję tego matowego beżu tutaj chociażby na łuk brwiowy. Także dobra, coś wykombinujemy. A jeszcze zanim zaczniemy makijaż, to chciałam poruszyć kwestię właśnie tego pogotowia brwiowego. To będzie, bo wiem, że Wy się nieźle napaliłyście na to, co mnie bardzo cieszy i po prostu jeszcze bardziej motywuje do tego, żeby ten projekt kontynuować i właściwie zacząć. Tylko żeby zrobić wszystko tak, jak ja sobie to wymarzyłam, a ja lubię, jak wszystko idzie według mojego planu, to muszę się zaopatrzyć w jedną rzecz i muszę na razie robić rozeznanie, żeby kupić najlepsze. Także jeszcze chwilka, ale na pewno to ruszy. Jeżeli ruszy, to zrobię tym osobny film, ponieważ będę też musiała dać Wam pewne instrukcje co do tych zdjęć, które będziecie mi wysyłać, także na ten temat będzie osobny film cały, także spokojnie, to nie ucichło i nagle nie zniknęło, tylko dalej będzie kontynuowane. A przy makijażu czy będę używać kolejnej nowości z Zoevy, czyli tego kontynuacji jakby serii Rose Golden, czyli Complete Eye Set Rose Golden właśnie. Także jeżeli macie tamte właśnie różowe złoto, różowo-złote pędzle z Zoevy, w których zamiast pędzel, chyba 8 jest pędzli z tego co kojarzę, to teraz właśnie ta kolekcja rozszerzyła się o kolejne pędzle, tym razem zestaw do oczu. Także dzisiaj tego zestawu będę używać i właśnie jest to samo co w tej wersji różowej, czyli ten pędzel 228 Lux Crease jest cały bieluśki, cudowny. Ja nie wiem, ja mam coś takiego, że ja uwielbiam po prostu białe pędzle. One tak wyglądają tak czysto, tak pięknie. Od razu widać, że one są czyste, a nie jakieś tam umaziane. No chyba że zafarbują, ale Tego staramy się unikać, tak? Dobra, przechodzimy do oczu. Na całą powiekę nałożyłam już bazę, czyli po prostu mój korektor i od razu mogę Wam powiedzieć, że ten cień Copper Plate, czyli ten właśnie taki rudawy, jest dość podobny do tego cienia, który się Wam tak bardzo podobał z palety Anastazji, czyli Sangria, tylko tamta jest trochę bardziej różowawa, ale jest to, myślę, zbliżony wystarczająco kolor, że gdybyście chciały użyć tego koloru do tamtego makijażu, to też by to fajnie wyglądało. Coś tutaj muszę wykombinować. Najpierw nakładam cień Rusty Steel. Jak widzicie, te cienie się właściwie nie osypują. Następny niech będzie ten Copper Plate. Oj, ten to jest intensywny. Właściwie nie wiem, co ja robię. To jest taki trochę... Może jak to się nazywa? Jak ktoś nie planował tego, co robi, to co? Mam dziurę w mózgu. Improwizuję! Matko. Ale jak widzicie, one są naprawdę mega napigmentowane. Kiedyś paletki Zoevy, oni mieli takie paletki, które przypominały bardziej takie palety typu BH Cosmetics czy coś takiego. One nie były za ciekawe, bo pamiętam, macałam kiedyś cienie z tamtej palety u Katosu i to były takie masówki, wiecie, chińskie. Nie bardzo powalały swoją jakością. Muszę zmienić pędzel na mniejszy. Nie powalały swoją jakością i widać było, że raczej się nie przykładali do pracy nad tymi cieniami, tylko po prostu wzięli z jakiejś fabryki azjatyckiej i powiedzieli, prosimy o przyklejenie naklejki marki Zoeva. A teraz to są po prostu, widać, że ich autorskie, przemyślane produkty. No, jestem po prostu pod wrażeniem. To jest podobne do produktów z Anastazji, chociaż to jest troszeczkę inna półka cenowa. Ale z Anastazji tak samo nie spotkałam się jeszcze z produktem, który byłby rozczarowujący, także, albo można by go nazwać bublem. Także to po prostu pokazuje, które firmy naprawdę pracują nad swoimi produktami, a które nie. Chociaż pewnie to i tak zależy od naszych oczekiwań i tego, czego właśnie pożądamy od danego kosmetyku. Także dobra, już nie bądźmy tacy surowi w swoich wyrokach. Rozetrę wszystko tutaj czystym pędzlem. Nie wiem, czy wspomniałam, ale zmatowiłam brwę już pudrem. Naprawdę nie mam pojęcia, co ja tutaj robię. Mam niebieską bluzkę, więc może akcent niebieski na dolnej powiece dam. Właśnie czym się kierujecie, jak robicie makijaż dzienny? Bardziej zastanawiacie się nad tym, w co jesteście ubrane, czy w to, w jakim kolorze dzisiaj będziecie się czuły dobrze? Ja zawsze mam problem z filmowaniem przy tutorialu tego, jak maluję dolną powiekę. Bo mam ochotę przytrzymać bliżej lusterko, a wtedy ono będzie w kadrze, a tego nie lubię. A właśnie zawsze daję tak głowę na dół, bo wtedy tutaj się cała skóra na dolnej powiece naciąga. I jeżeli będziecie rysować tak, no to wiadomo, że tutaj wszystkie zmarszczki i nierówności skóry wtedy będą Wam przeszkadzać w malowaniu powieki gładko. A jak się tak przekrzywi oko, to wtedy tutaj wszystko bardzo ładnie się prostuje.
Tylko właśnie mam wtedy problem z trzymaniem się w kadrze, bo przynajmniej w tutorialu jest większe zbliżenie. W trzymaniu się w kadrze i też właśnie, żeby to lusterko nie było, żeby po prostu mnie nie zasłaniało, bo nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli oglądacie mnie od samego początku, to gratulacje. Jeżeli na samym początku miałam zawsze problem, żeby nie zasłaniać się lusterkiem, bo ja bardzo lubię zawsze trzymać lusterko bardzo blisko przed twarzą, jak się maluję, dlatego też nie lubię za długich pędzelków, bo wtedy właśnie ten dźwięk to nie jest nic przyjemnego, zwłaszcza rano, jak jest się śpiące, więc ja zawsze lubiłam krótkie trzonki w pędzlach. I właśnie pamiętam, w kilku pierwszych tutorialach miałam wielkie problemy z tym, żeby nie zasłaniać się całkowicie lustrem, żeby po prostu pokazać Wam cokolwiek na tej kamerze, a nie tylko tył mojego lusterka. A wracając jeszcze do tematu cieni, to bardzo ładnie się rozcierają i są mięciutkie. No w sumie jak to pędzle. Jak to pędzle i jak to cienie Zoeva. Macie jakieś paletki Zoewy? Wiem, że dużo osób często polowało na tą Naturally Yours, czyli tą taką neutralną, bo naprawdę jest piękna. Także dajcie mi znać, którą macie. Dobra, to się pobawiłam tą Zoewą i dodałam jeszcze dwa cienie z tej Autobalm Hawaii. Dodałam tego beżowego na łuk brwiowy i ten ciemny, ja myślałam, że to jest brąz, a to się okazuje, że to jest taka oberżyna, to jest taki ciemny fiolet. Nie dałam go tutaj w sam zewnętrzny kącik, ale też fajnie wygląda. Fajnie, podoba mi się. Dobra, no to teraz przejdziemy do tego tuszu. Ja zawsze jestem lekko zdenerwowana, jak mam używać nowego tuszu. Chociaż ta szczoteczka jest trochę podobna do tej z Max Factor Masterpiece Max. A ja takie szczoteczki silikonowe lubię, jak już mówiłam na początku. Bo właśnie ja nie lubię dużych szczoteczek, bo dużymi szczoteczkami nie mogę zrobić tak. Nie mogę dojechać do samej nasady rzęs, bo są za wielkie po prostu i mnie no dosłownie drapią po oku. A jak widzicie, moje rzęsy, mimo że są długie, to teraz kryzys przyszedł na lewe oko. Bo to jak <laughs> właśnie tutaj widać, mam pełno krótkich rzęs pomiędzy długimi. Ale bardzo przyjemnie mi się tym tuszem maluje. Oczywiście uwaliłam sobie powiekę, bo przed kamerą <laughs> nie da się umalować powieki, umalować rzęs normalnie. Zawsze jak człowiek chce, żeby wszystko wyszło idealnie, to włącz kamerę, pach, wszystko idzie nie tak. No jak na razie to mi się podoba. Na razie wygląda to tak. Myślę, że jest okej. Mówię, no muszę poczekać, aż ten tusz zaschnie i później go po prostu zdrapię, bo tak jest go najłatwiej usunąć z powieki, pewnie już to każdy zna.
To co, zaraz pomaluję drugie oko i przejdziemy do makijażu twarzy. I tak wygląda skończony makijaż. Tusz fajny jest na tę chwilę. Zobaczymy, jak będzie wyglądał za jakiś czas, kiedy będzie już bardziej zaschnięty, bo wiadomo, wtedy tusze się po prostu poprawiają. Albo właśnie jeszcze są gorsze. Właściwie nie wiem, jaka jest jego trwałość, bo no co mogę w tym momencie powiedzieć, prawda? Ale okej, tak wygląda makijaż oczu. No to co? Oddalamy się od siebie i kończymy makijaż twarzy. Z nowości mam też te nowe pudry z Bourjois, Silk Edition Compact Powder po prostu. I mają takie fajne opakowania. Podobne do tych Biodetox chyba jakoś tak były, tylko one miały jeszcze, to było większe opakowanie, to jest takie bardziej właśnie kompaktowe, także do torebki będzie jak najbardziej. Właściwie to ich jeszcze nie używałam, tylko właśnie jak przyszły, to leżały, bo myślałam, że właśnie będą jakieś pierwsze wrażenia, to żeby nie oszukiwać, po prostu powiem Wam moje pierwsze wrażenia, prawda? One ogólnie mają takie obrotowe lusterko, że można je sobie tak przekręcać, to jest takie bardzo swobodne opakowanie i to jest numer 53 i on ma taki przepiękny żółty kolor, naprawdę boski odcień. No zobaczcie, to jest nawet całe się tutaj kręci wszystko. Mam nadzieję, że tego nie wyłamię, skoro się tak na wszystkie strony kręci. I troszeczkę jest może za jasne w tym momencie, ale właśnie nim zmatowię tak strefę T i trochę czoło, bo jeszcze go nie dotykałam. Właściwie w momencie, kiedy utrwalałam korektor pod oczami, to tak powiedzmy takie V zrobiłam pudrem, więc tutaj wszędzie jest naturalne wykończenie podkładu, tak samo na czole. Także użyję tego pudru na twarz. A wracając do pudrów, to jak zaczęłam tutaj merdać pędzlem w pudrze, to poczułam zapach. Zapach jest taki sam jak róży. Przynajmniej tak mi się wydaje. Może trochę lżejszy. A jak dotyka się ten puder dłońmi, to ma taką bardzo jedwabistą, niemalże wilgotną konsystencję, także bardzo ciekawy. <laughs> Potem musiała go właśnie w końcu włożyć do torebki i zobaczyć, jakby się w ciągu dnia sprawdzał. Też ładnie wygląda. Ale mówię, to zawsze wszystko jest przekłamane, bo jak mam tą sztuczną lampę, jak mam sztuczne światło, sztuczną lampę, jak mam sztuczne światło włączone, to jeszcze na kamerze, to już w ogóle wygląda pięknie. Będę musiała poużywać trochę w ciągu dnia, zobaczyć, jakby się sprawowało. Także na razie wszystko wygląda bardzo ładnie. Okej, bronzera dzisiaj nie używam żadnego, ponieważ żadnego nie przygotowałam. <laughs> Także ja i tak na co dzień żadnego bronzera nie używam, także sobie darujemy. Natomiast dostałam też nowe róże z Makeup Geek. To nie są wszystkie, to jest tylko 8, a zobaczcie, jakie są piękne. To są oczywiście wkłady, są też dostępne w normalnych opakowaniach. To są wkłady, podobają mi się wszystkie oprócz tych dwóch, <laughs> bo one mają drobinki. A ja jednak, wolę drobinki, które są takie, wiecie, delikatne, rozświetlające. Natomiast tutaj są, no, drobinki brokatowe. Może w tym różowym trochę mniej to widać, ale w tym na dole, który nazywa się Honeymoon, to już Jak popatrzycie z bliska, to bardzo widoczne drobinki są. Myślę, że nałożę, ponieważ oczy dzisiaj mamy takie dość mocne, to nałożę coś takiego delikatnego jak kolor Spellbound. Ja jeszcze nie używałam tych róży, jedyne co to jednego dotknęłam palcem i też są bardzo jedwabiste, chociaż trzeba trochę uważać, żeby się nie osypywały. Ciekawa jestem, jakby ten podkład, jak ogólnie jak będzie ten podkład utrzymywał róże i wszystkie inne produkty, bo gdyby się sprawdził, bo ja go jeszcze będę testować, myślę, ja jeszcze przez najbliższy tydzień go będę nosić na sobie i zobaczę, jak on się będzie sprawdzał, bo gdyby tak było, to to by była fajna alternatywa na przykład dla osób, które lubią Estée Lauder Double Wear. Chociaż tamten, mi się wydaje, jest bardziej wysuszający, bo jak miałam Double Wear na twarzy, to po prostu czułam się trochę w masce, trochę czułam się jak w tym, jak on się nazywa? Pierre René, ten Skin Balance chyba, tak? I on dla mojej cery to jest kompletna masakra i tak samo było z Estée Lauder. Ale ten, właśnie tego nie czuję, mimo że wiem, że on ma mocne krycie, bo widzę to w lusterku, to no wygląda bardzo ładnie i nie czuję go właśnie. A pytałyście się też, jak tam ten podkład, który miałam w ostatnim chat makeup, czyli ten rozświetlający z Inglota, bardzo fajny jest. Ja też go właśnie bardzo polubiłam na co dzień. Bo można z nim osiągnąć takie lekkie krycie, jak niemalże krem BB, a można zrobić już takie średnie, które no już coś tam kryje. No, także słuchajcie, tak wygląda ten róż. Ogólnie bardzo mi się podoba. Nie robi placków, przynajmniej przy aplikacji. Ciekawa jestem też, jak będzie z utrzymywaniem się w ciągu dnia. Chociaż podejrzewam, że będzie tak samo jak z cieniami Makeup Geek, które są niezawodne i które wiecie, że bardzo lubię. Jeżeli miałabym ufać jakimś cieniom, tak wiecie, na przykład, nie wiem, właśnie jak brałam udział w konkursie Sephora University, to wzięłam cienie Makeup Geek, bo wiedziałam, że na nich mogę polegać. Także myślę, że te róże też będą spoko, bo pewnie wyszły spod jednej fabryki. A jeśli o usta chodzi, to mimo iż podoba mi się, jak to wygląda teraz nawet, to wypadałoby te usta pomalować, także pomaluję je najpierw konturówką, a później pokażę Wam fajny błyszczyk, który ostatnio odkryłam, koci włos znowu, który odkryłam w drogerii Natura. I to jest konturówka z Golden Rose Dream Lips. Ogólnie te konturówki Dream Lips są bardzo podobne w swojej konsystencji i w utrzymywaniu się tych konturówek z Make Up Forever. O dziwo, tamte kosztują chyba około 90 zł, jakoś tak 89 mi się wydaje, chyba że podrożały. Pamiętam cenę 89 zł kiedyś. A te coś około 15 zł, także różnica w cenie jest kolosalna, a w jakości nie za bardzo właśnie, więc oni też mają bardzo szeroki wachlarz kolorów, także chyba sama mam, nie wiem, z 10 odcieni i naprawdę długo się utrzymują. One są, wiecie co, one są takie bardzo woskowate, także nie jest nimi aż tak łatwo namalować na ustach, co jest dobre, bo w przeciwieństwie do na przykład kredek do oczu, które chcecie, żeby namalować na przykład w linii wodnej, które mają być miękkie, to te do ust lepiej właśnie, żeby nie były takie za bardzo miękkie, bo wtedy się dłużej utrzymują.
Ok, a na to nałożę błyszczyk, który na pierwszy rzut oka na pewno niektórym z Was przypomina błyszczyk z Clarins. I ja też myślałam, że coś mi się w oczach, nie wiem, zadwoiło, dostałam jakąś paciapę na oczy i widzę Clarinsa w szafie Catrice. Nie, to jest błyszczyk z Catrice właśnie. On się nazywa Beautifying Lip Smoother i to jest w kolorze 30. To jest, no, ja mam wrażenie, że to jest dokładnie ten sam produkt. Zobaczcie, nawet aplikator jest dokładnie ten sam, czyli taka gąbeczka, przez którą się wyciska produkt. Sam błyszczyk w sobie, jeżeli chodzi o jego konsystencję, też jest niemalże identyczna jak ten z Clarinsa, tylko że ten kosztuje zamiast tamten kosztuje około 80 zł, to ten kosztuje jakieś 15, także różnica w cenie jest kolosalna również, tak jak ten z Makeup Forever, jeżeli chodziło o konturówki. Także no, też niezły myk, prawda? Także to jest nałożę ten błyszczyk. Ok, i tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Tym razem był to chat makijaż, a nie zwykły tutorial. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o całą kwestię właśnie tego SOS brwi, nadal jest aktualny, tylko mówię, ja się muszę tego przygotować pod kątem technicznym, żeby było dokładnie wszystko tak, jak sobie wymyśliłam i przy okazji mam nadzieję, że to spełni również Wasze wymagania. Ja jeszcze będę o tym mówić na ten temat więcej właśnie w tym osobnym filmiku na temat tej całej serii, ale nie będę oczywiście w stanie dobrać Wam odcienia produktów do brwi, ponieważ tak samo jak w przypadku podkładu, nie umiem Wam dobrać podkładu przez zdjęcie, tak samo nie będę mogła dobrać odcienia do brwi, bo to jest też indywidualna kwestia, ale będę mogła Wam troszeczkę podpowiedzieć, jeżeli chodzi o kształt, gdzie zapuścić, co wyrwać i tak dalej. Nawet w takich ekstremalnych przypadkach, kiedy właściwie nie macie już żadnych brwi, jak i również wtedy, kiedy na przykład już macie tak zmieniony kształt brwi, że nie wiecie, jaki jest Wasz naturalny i jak macie teraz zapuszczać. Także to będziemy właśnie też pokrywać w tamtej serii, tylko mówię, ja muszę poczekać jeszcze na jeden sprzęt, także mam nadzieję, że załatwię to i znajdę to, czego poszukuję szybko. Później Wam powiem, o co chodziło, ale na razie niech cała jeszcze seria nie będzie może za bardzo rozgadana, żeby wszyscy nie gadali o tym, bo będziecie mnie popędzać, a ja chcę zrobić to porządnie. A wiadomo, jak ktoś kogoś popędza, to różnie bywa. Także cieszę się, że się również cieszycie na tą serię, bo myślę, że to będzie coś fajnego, czegoś takiego jeszcze nie było, więc chcę to po prostu zrobić jak najlepiej, jak się da. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy makijaż, ogólnie dzisiejszy filmik. Oczywiście, jak zawsze, listę wszystkich rzeczy, o których mówiłam i które użyłam, znajdziecie w opisie na dole. Tam również będą informacje na temat wszystkich pędzli, które użyłam, no i odpowiedzi na wszystkie pytania, na które odpowiedzi chcielibyście znać. Jak zawsze bardzo bym Was prosiła o zostawienie kciuka do góry, jeżeli się Wam ten film spodobał, bo wtedy nie dość, że mi jest miło, to i dla Was to działa na Waszą korzyść, bo YouTube będzie pokazywał moje filmy na stronie głównej, tam, czyli w subskrypcjach. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!